When strangers are coming, they come to your house. They kill you all and say, we're not guilty, not guilty. Where is your mind? Humanity cries. You think you're a god, but everyone dies. Don't swallow my soul, our soul. Yaşadıma toyalmadım. Ben bu yerde yaşalmadım. Yaşadıma toyalmadım. Ben bu yerde yaşalmadım. We could be the future, where people are free. Don't live in love, they have it time, our time. Where is your heart? Humanity rise. You think you're gods, but everyone dies. Don't swallow my soul, our soul.
Cóż znaczy kolor? Błękit nieba symbolizujący pokój to bezkresne bezpieczeństwo, radość, gdy niczym niezmącone, gdy nad głową spokojnie wybrzmiewa, jako tło dla unoszących się wysoko ptaków, dla ciepła słońca żółtego, jak odzwierciedlające bogactwo ziemi łany zbóż. Niebo przepruto smugami śmierci, słońce przesłaniają ogień, pył i dymy. Nie słychać ptaków. Barwy Ukrainy to wystawa prezentująca obrazy będące wyrazem wsparcia dla kobiet, dzieci, które szukają schronienia poza granicami swego kraju lub wspierają walczących na froncie mężczyzn.
To malarski przekaz nadziei i wiary, że błękit i żółć znów staną się niezaprzeczalnym synonimem pokoju i bogactwa serc, ducha oraz dostatniego stołu.